Dzień dobry, kochani widzowie. Dzisiaj będzie ciekawy temat, ponieważ jest, wiecie, jest pewna teoria w internecie, że jak na jakimś produkcie jest dopisane gravel, to ten produkt z automatu jest połowę droższy, bo to co gravel, to musi być drogie. A tak się składa, że są na rynku takie opony, które niespecjalnie się afiszują z tym, że są oponami do graveli i może właśnie przez to kosztują bardzo mało. Bo Continental Terra Hardpack o szerokości 50 mm, czyli opony gravelowe, które testowałem tej wiosny, są oponami, które widziałem, że da się już za sto kilkanaście złotych od sztuki zakupić w polskim internecie. I pytanie jest takie, czy to, że te opony są tańsze, wynika tylko z tego, że są de facto oponami MTB, chociaż tak naprawdę już widziałem, że Continental zaczyna mówić, że są to de facto normalnie opony gravelowe z rodziny opon Terra gravelowych. Czy jest tak, że one są tańsze tylko dlatego, że trochę się kojarzą z MTB i de facto nie są stricte gravelowe, czy może jednak są jakieś realne oszczędności w tych oponach, które sprawiają, że one jednak kosztują jedną drugą, a czasem, no myślę, że nawet spokojnie 1/3 tego, co wiele uznanych opon gravelowych. Miałem okazję kilka miesięcy na nich pojeździć w takich trochę trudniejszych warunkach gravelowych. No w zasadzie po prostu ten zestaw opon, który u mnie przeszedł przez dwa komplety kół, w sumie służył mi na takie bardziej faktycznie gravelowe trasy. To jednak 50 mm. Dzisiaj sobie test tych opon, moi drodzy, plusy i minusy. No takie, no to jeszcze nie jest nawet połowa sezonu, ale pierwsze wrażenia sobie podsumujemy. Drodzy Państwo, opony trafiły do mnie od polskiego dystrybutora, czyli od Shimano, bo dystrybutorem Continentala jest Shimano Polska. Trafiły do mnie do testu, więc oczywiście materiał oznaczam jako sponsorowany, ponieważ nie kupiłem ich za własne pieniądze. Zawsze materiały, które właśnie polegają na testowaniu produktów, których nie kupiłem za własne pieniążki, oznaczam jako sponsorowane. Oczywiście nie był to materiał w żaden sposób konsultowany ani wysyłany do Shimano na wgląd, więc oglądacie go w tym samym momencie, w którym ogląda go producent, tudzież dystrybutor. Takie mam zasady i ich się trzymam. Myślę, że stali widzowie to wiedzą. Te opony nie mają dużego przebiegu, one mają przejechane nieco ponad 1000 km, więc tak naprawdę, tak jak wam mówiłem, to są pierwsze wrażenia związane z tymi oponami. Dlaczego mają taki stosunkowo mały przebieg? Bo pewnie wiecie, że tej wiosny bardzo dużo na gravelu jeździłem na slickach 40 i w zasadzie korzystałem z gravela w taki trochę road plusowy sposób, więc bardzo często po prostu nie potrzebowałem aż tak szerokich opon. I dopiero tak naprawdę gdzieś od przełomu czerwca zacząłem ich używać częściej, ponieważ trochę się do nich przekonałem, bo na początku miałem jednak wrażenie, że jednak opona 50 mm To trochę pewnie za dużo na to, co ja jeżdżę. A jak się okazuje, duży wpływ na to miało też dobranie obręczy pod te opony, o czym zaraz. Continental Terra Hardpack, 50 mm szerokości. Z tego co wiem, to jest największy problem. Może zaleta dla niektórych, znaczy dla niektórych na pewno to jest zaleta, dla niektórych jest to duży problem, ponieważ te opony, przynajmniej w momencie nagrywania tego materiału, były dostępne tylko w szerokości 50 mm. Nie ma węższych, no co sprawia, że no, duża część graveli na rynku po prostu sobie ich nie przyjmie, więc no, problem niejako dylemat zakupowy odpada, bo ich po prostu nie wsadzicie do roweru. Opona ważąca 530 gramów bodajże, więc z jednej strony no nie jakoś super lekko, ale z drugiej strony umówmy się, jak na 50 mm dość niedrogą oponę, to też nie jest jakaś absolutnie przerażająca waga. Jest to opona, która ma kilka oszczędności konstrukcyjnych. Co prawda jest to jakaś wkładka wzmacniająca nam ściankę opony, natomiast nie ma tutaj mieszanki Black Chili, tutaj mamy mieszankę Pure Grip Compound od Continentala. To jest trochę ta gorsza, tańsza mieszanka gumy i różnicę czuć, ale czuć ją przede wszystkim w mokrych warunkach, o czym też będzie zaraz. Ale zacznijmy od początku, czyli jeżeli chodzi o testy opon, to jest taki odcinek czwartkowy, testowy, więc tutaj nie przedłużamy, szybkie podsumowanie. Wrażenia z jakości, zakładanie. Ultra łatwe do zakładania opony. Jezus Maria, jakie to są proste do zakładania opony. Szczerze powiedziawszy, zakładałem je na dwa różne komplety kół, bo one były na fabrycznych obręczach Reserve do Cannondale'a, w sensie ja je tam założyłem, potem założyłem je na gravelowe Evanlite Gravel Championy. <clears throat> To jest opona, to jest obręcz szerokości 25 mm, te obręcze Cannondale'owe też miały 25 mm. Na jedne i drugie generalnie zakładałem je palcami. Nie użyłem ani raz łyżki, ani przy zakładaniu, ani przy zdejmowaniu tych opon. Szczerze powiedziawszy, jak na nich trochę pojeździłem i przekładałem je z obręczy na obręcz, to zakładało się i ściągało tak lekko i tak łatwo, że bałem się, czy one w ogóle nie zlecą mi gdzieś podczas wchodzenia w zakręty z obręczy, bo naprawdę po prostu demontaż z obręczy polega na tym, że spuszczacie powietrze i obydwie strony ściągacie naraz jednym ruchem praktycznie. No, mega łatwo zakładana na obręcze opona, ale z drugiej strony nie miałem nigdy żadnych problemów, ani jakiegoś takiego poczucia, że ona może mi się gdzieś sunąć z obręczy, czy że nie trzyma ciśnienia, bo ciśnienie trzymają rewelacyjnie, aczkolwiek tu się jeździ na bardzo niskim ciśnieniu, więc to nie jest to też wielki wyczyn, ale założone bez mleka się uszczelniły, więc bardzo, bardzo dobrze, jeżeli chodzi o jakość wykonania stopki, trzymanie ciśnienia bardzo, bardzo spoko. Jeżeli chodzi o tutaj takie wrażenia z jakości wykonania, też bez zastrzeżeń, nie było żadnego bicia. Wiem, że niektórzy w oponach Continentala zwracają czasami na to uwagę i czasami mają taki problem, że jakieś bicie, jakieś coś, tutaj takich żadnych zastrzeżeń nie ma. Widzicie, ona ma bardzo gładki środek, chociaż tutaj jest cały czas takie lekkie perforowanie tego bieżnika. On nie jest w 100% gładki. Bieżnik nam się pojawia troszeczkę na bokach, żeby poprawić stabilność. Tu się jeździ na bardzo niskim ciśnieniu. Ja na tych oponach jeżdżę Jeżeli chciałbym gdzieś dojechać, w sensie jeżeli to jest trasa mieszana, szybkie szutry, dojazdy asfaltem, no to wtedy jeździłem na ciśnieniu rzędu 1,4 przód, 1,6 tył. Jeżeli jeżdżę faktycznie już stricte teren, to zdarzyło mi się nawet jeździć na 1,1 przód, 1,2, 1,3 tył, więc bardzo, bardzo niskie ciśnienia, ale na tych ciśnieniach one naprawdę w zasadzie tydzień można, półtora tygodnia, może najdłużej można nie pompować, bo te ciśnienia trzymają bardzo dobrze. Zaskakująco szybka opona, jak na to, że nie jest oponą drogą, jak na tą swoją szerokość. Jeżeli napompujecie te 1,6 atmosfery, to ona naprawdę całkiem godnie jedzie. Oczywiście nie jest to najszybsza opona, nigdy nie będzie, bo tutaj tak naprawdę mieszanka gumy i wrażenia takie, jeżeli chodzi o opory toczenia, to jest jedno, ale tutaj duże znaczenie ma już aerodynamika, bo jednak jest to bardzo płaski walec, jak widzicie, to też zależy od obręczy, ale generalnie no, jest to płaska opona, jest to taki duży walec, który musi to powietrze rozciąć i to słychać, i to czuć. To nie jest opona, która będzie dawała Wam takie poczucie aerodynamicznej lekkości powyżej 30 paru kilometrów na godzinę. Ona do 30 jedzie całkiem żwawo i czuć, że do tych 30 czuć, że to nie jest opona, która ma jakieś bardzo duże opory toczenia, natomiast powyżej 30 na godzinę już ta aerodynamika wchodzi w grę i trochę to czuć. Jest bardzo komfortowa. Z jednej strony te bardzo niskie ciśnienia połączone z dużą objętością powietrza i też mam wrażenie rodzajem mieszanki gumy, budową ścianek i tak dalej sprawiają, że to jest bardzo, bardzo, bardzo komfortowa opona. Jeżeli macie miejsce na 50 i szukacie komfortowych opon, to to jest prawdopodobnie jedna z najbardziej komfortowych opon, na których jeździłem. Natomiast to jest opona moim zdaniem, która dobrze się nadaje do szybkiej jazdy w suchych warunkach, <clears throat> bo w warunkach mokrych tutaj czuć te oszczędności na mieszance gumy i ona nie klei się tak dobrze na mokrym asfalcie czy na mokrej, ale ubitej nawierzchni jak opony z mieszanką Black Chili. Nawet porównując to z oponami, na których jeździłem innymi szybkimi, czyli oponami Terra Speed od Continentala, no to Terra Speed na pewno lepiej się trzymał na mokrej nawierzchni. Ta opona trzyma się gorzej, czuć, że zaczyna od razu pływać na takiej mokrej nawierzchni, no ale 100 coś złotych, prawda, a nie tam 200 kilkadziesiąt czy 300 za opony. Tutaj te oszczędności moim zdaniem jednak czuć. Gdzie jeszcze czuć te oszczędności? Mimo wkładki na bocznych ściankach, to nie jest specjalnie pancerna opona. I mi się nie zdarzyło jej co prawda przebić, ale jeżdżąc i zakładając też te opony, widząc, w jakim one są, że tak powiem, takim stanie po tych 1000 kilometrów, to raczej to nie jest opona, która się szybko zużyje, bo też ta mieszanka gumy jest moim zdaniem twardsza i widzicie, że te opony praktycznie po tym 1000 kilometrów nie wykazują w ogóle śladów zużycia na bieżniku. Nawet te wąsy jeszcze są na bokach. Natomiast konstrukcja tej ścianki, konstrukcja tej opony to nie jest bardzo pancerna opona, więc trzeba o tym pamiętać. Myślę, że też w ogóle znalazłem w internecie recenzję tych opon z różnych źródeł i tam też podkreśla się to, że komuś się zdarzyło przebić zaskakująco szybko. Więc to jest Raczej jeżeli mielibyśmy ułożyć ten taki trójkąt zależności zakupowych, czyli jeżeli ma być tanio, komfortowo i antyprzebiciowo, to tutaj są te dwie rzeczy, czyli jest tanio i komfortowo, albo tanio i w miarę szybko, ale nie mocno antyprzebiciowo, więc o tym trzeba pamiętać. Jaka jeszcze jest bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o te opony i w ogóle pomysł z ich zakupem właśnie w tej szerokości 50 mm, to jest to, że te opony tak naprawdę mają sens tylko przy bardzo szerokich obręczach gravelowych, czyli minimum te 25 mm szerokości wewnętrznej i to najlepiej jeszcze wsparte jakąś większą szerokością zewnętrzną, ponieważ jak sobie wrzucicie takie opony na obręcze węższe, na przykład 23, czy już nie mówiąc o 21 mm, to bardzo źle się na tym skręca. W sensie gravel to nie jest rower górski. Gravel ma stosunkowo wąską kierownicę. Gravel ma też specyficzne kąty widelca, porównując to ze współczesnym rowerem górskim, więc jeżeli dowalicie taki wielki balon na wąskiej obręczy, to przy budowie gravela, przy geometrii gravela i przy właśnie za wąskiej obręczy, bo tak naprawdę to jest opona, która nadawałaby się już na obręcze MTB. Jeżeli dacie za wąską obręcz, ona strasznie pływa w zakrętach i macie takie poczucie, że w zakrętach jest taka żarówa na oponie, że po prostu opona się tak kładzie w bokach, że macie takie poczucie, jakby rower w tych zakrętach pływał, jakby się go nie dało opanować, jakbyście, wiecie, płynęli jakimś tankowcem, że wy widzicie gdzieś cel i mniej więcej staracie się obrać, po prostu jechać na azymut, a opona gdzieś tam jakimś z grubsza nieprzewidywalnym łukiem gdzieś się wpasuje w ten cel. Nie jest to komfortowe uczucie, trzeba o tym pamiętać. Tego typu obręcz, poza tym, że opona, poza tym, że musi się zmieścić do waszej ramy czy widelca, a zwłaszcza musi się zmieścić przy przedniej przerzutce, jeżeli macie dwa blaty. Pamiętajcie o tym, że często jest tak, że właśnie przednia przerzutka jest największym problemem. No to musi być wsparta szeroką obręczą, bo inaczej to po prostu nie ma sensu.